Szkoła Sług Ducha jest trzymiesięczną przygodą z Duchem Świętym. Jest to miejsce, w którym Bóg będzie mówił do twojego życia, w którym będziesz mógł poznać Go bliżej, co myśli o tobie, kim On jest i jeszcze bardziej rozkochać się w Nim.
Szkoła biblijna, Szkoła Sług Ducha jest dla mnie takim miejscem, w którym mogę bardzo, bardzo dużo czerpać. Niezwykłe jest to, jak te osoby, które przyjeżdżają nas nauczać, obserwując ich, ich autentyczność, ich wiedzę, ich relacje z Panem Bogiem, buduje się też to wszystko we mnie.
Szkoła biblijna jest dla mnie oazą po całym dniu w pracy. Jest takim miejscem, w którym mam czas najpierw przez uwielbienie wejść w rozmowę z Panem, w dialog. To jest takie miejsce, gdzie ja mam czas i przestrzeń do tego, żeby Go posłuchać.
Największe wrażenie zawsze robili na mnie ludzie, zarówno ci, którzy głosili, i też ludzie, z którymi byłem na tej szkole w pierwszej edycji. Niesamowici ludzie i niesamowite było to, jak Bóg nas przemieniał. Każdy widział to po sobie, jak mnie Bóg przemienił, jak innych przemieniał. To było fantastyczne.
To, co było dla mnie nieprawdopodobnie wartościowe i co zmieniło moje życie totalnie, to było takie poczucie, doświadczenie Bożej miłości, takiej ojcowskiej, znalezienie swojej tożsamości, zrozumienie tego, że jestem dzieckiem Bożym i dzięki temu otrzymanie takiej nieprawdopodobnej wolności.
W szkole usłyszysz ponad sto pięćdziesiąt nauczań. Szkoła biblijna jest miejscem dla wszystkich, którzy kochają Boga, niezależnie od wieku. Jest miejscem, w którym będziesz mógł poznać i zbliżyć się do Niego w nowy sposób.
The Holy Spirit is doing a lot in our days, uh, preparing the bride of Christ for the return of the Lord. And I really believe at the Bible school you can start to think about these things. You can start to experience the preparation of the bride in your own life, in your, in your family, in your community. And many of the topics in the Bible school are, are, are guiding the students in this direction. So I think it's very worthwhile.
Chcemy budować swoje życie wiary we wspólnocie i chcemy doświadczać tego, aby Bóg do nas mówił. Więc szkoła biblijna jest miejscem wyposażania, umacniania i pogłębiania wiary w taki żywy sposób, konkretny, gdzie oddzielasz czas, przychodzisz przez trzy miesiące od poniedziałku do piątku na trzy godziny, więc już samo to jest wielką pracą ducha w tobie, aby cię przygotować, aby cię pomóc w doświadczeniu żywego Boga.
Myślę, że najważniejsze tak dla nas jako małżeństwa to było yy, te nauczania z teologii ciała, czyli że jeżeli ludzie patrzą na nas, to też widzą relację, która jest w Bogu. W sensie tak, chcielibyśmy, żeby tak było. <laughs>
Tu w szkole odnowisz swoją wiarę, rozpalisz ją na nowo. Tu przyjmiesz Ducha Świętego, nie po to, żeby Go mieć, ale żeby Duch Święty miał Ciebie. I tutaj na nowo odkryjesz, jak ważne są obietnice Boże. Więc odważ się, poświęć te trzy miesiące, zainwestuj w to, a przyniesiesz plon obfity, który uraduje, uraduje Boga i też pomoże usłużyć wielu, wielu głodnym sercom.